Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Jeden Mecz w tygodniu. Zapraszam Was na podsumowanie newsów z minionego tygodnia, aczkolwiek dzieje się dużo ciągle wokół wyboru selekcjonera. O tym, co dzieje się w klubach Ekstraklasy, klasycznie porozmawiamy jutro, natomiast dzisiaj poruszymy tematy tego wyboru selekcjonera oraz, moim zdaniem, durnego transferu Marcina Bułki, ale o tym za moment. Na razie, skoro mam już Waszą uwagę, pamiętajcie o łapkach w górze, subie, komentarzu, bo zbliżamy się do granicy 2000. Dla niektórych to niewiele, dla mnie całkiem sporo. Także dziękuję Wam za każdego suba. Lecimy dalej, nie zatrzymujemy się, jak mawia klasyk. I co, pamiętajcie też o marce Sympatycy Przeciętnego Futbolu, których koszulki miewam na sobie, bardzo fajne koszulki, fajny materiał, fajne też inne rzeczy mają na sklepie, polecam serdecznie, ale to mówię co tydzień, więc już pewnie wiecie. I cóż, przejdźmy do odcinka. A na początek Cezary Kulesza i jego gra w kotka i myszkę z mediami, bo dzisiaj Tomasz Włodarczyk na kanale Meczyków wyjawił, że Kulesza tylko drażnił się z mediami, bawił się, że jeszcze nie wybrał nawet kandydatów na selekcjonera, że on dopiero zacznie pracę nad tym we wtorek.
Low battery. Please charge.
No, niesamowite rzeczy dzieją się w głowie pana Cezarego Kuleszy. Wiadomo, że kadra potrzebuje selekcjonera, on tam też tu mówi, że nic się nie działo, że on nie pracował nad tym, tu gada, że Southgate jest zły. Dużo w tym rozbieżności po prostu, w tych jego słowach, także w niektóre nie chce się wierzyć. Według Meczyków on w tej chwili skupia się na tym, skupiał się nad formacją Rady Nadzorczej Ekstraklasy oraz nad poniedziałkowymi wyborami nowego prezesa PZPN-u, którym prawdopodobnie niestety zostanie, bo ta opozycja jest miałka, nijaka, żenująca. Nawet Łukasz Wiśniewski z kanału Food Truck próbował podjąć jakieś działania, dzwonił do działaczy, czy będą głosować na Kuleszę i dlaczego. Odpalcie sobie ten Food Truck, bo to też pokazuje bardzo dobitnie, jaki beton jest w strukturach PZPN-u, zwłaszcza tych wojewódzkich.
Low battery. Please charge.
To się nic nie zmieni. To po prostu polska piłka jest w złych i nieodpowiednich rękach. Nie wiem, jak Boniek nad tym panował, ale za czasów Bońka to wszystko wyglądało dużo, dużo lepiej moim zdaniem. Natomiast teraz mamy po prostu towarzystwo wzajemnej adoracji. Wiadomo kogo. Grupa operacyjna miała tę piosenkę. Nieważne. No, nie ma nawet 1% jakiejkolwiek sympatii do tej organizacji. Niszczą wszystko, po prostu obrzydzają piłkę. Dla nich liczy się tylko to, żeby mieli pełne kieszenie. I to samo jest teraz z wyborem selekcjonera, to co powtarzam chyba od 3 czy 4 odcinków już. Nikt normalny nie będzie chciał w tej kadrze pracować. Tutaj mówiono teraz, że najpoważniejszym kandydatem jest Magiera. Wątpię, że Magiera będzie chciał się w to umoczyć, bo no, po co? Po co komuś taki wpis w CV, że pracowałby z kadrą pod wodzami, no tak,
Low battery. Please charge.
żeby nie przesadzić, takiego człowieka jak Cezary Kulesza.
Nikomu to jest niepotrzebne, to jest po prostu nikomu niepotrzebne, nikt tego nie potrzebuje, każdy woli poczekać te 4 lata, aż on odejdzie, przyjść do nowego, miejmy nadzieję lepszego kandydata i tam dopiero pracować. A teraz pewnie dostaniemy jakiegoś Jaśka, którego nikt nie chce i tylko to jest jakaś wizja Kuleszy, co gorsza pewnie jakiś znowu kolejny kolega Kuleszy i tak się będziemy męczyć, na mundial to już i tak nie pojedziemy, także straszny obraz nędzy i rozpaczy. Ale to wcale nie znaczy tego, że to jest najgorsze, co można by spotkać polską piłkę, bo jeden z najbardziej potencjalnie dobrych bramkarzy też ma zamiar skończyć sobie karierę. Chodzi oczywiście o Marcina Bułkę, 25-letni golkiper, teraz występował w barwach Nicei, natomiast dostał ofertę z saudyjskiego noem SC i on ją przyjął. Bo klub to wiadomo, że przyjmie, bo każde pieniądze są ważne, natomiast on też przyjął tę ofertę. Sunderland jeszcze próbuje, bo mówiło się o nim w kontekście Sunderlandu, Milanu, naprawdę dużo, dużo klubów się wymieniało w kontekście potencjalnego transferu Marcina Bułki, a on wybiera Arabię Saudyjską. No i powiedzcie mi, że to nie jest koniec kariery. To jest chyba najgorsza przywara polskich piłkarzy. Nie wiem, czy to zależy w ogóle od piłkarzy, czy od ich managementu, ale oni po prostu idą za pieniądzem. Tak samo jak Piątek. On mógł spokojnie teraz po tej przygodzie w Turcji, gdzie był chyba królem strzelców, wrócić, nie wiem, do Belgii, do Francji, do Włoch. No wszędzie by się odnalazł, myślę. Nie, poszedł do Arabii za pieniądzem. Ja rozumiem, że kariera piłkarza jest taka, że trzeba zapewnić sobie środki na resztę życia po karierze, ale nie za wszelką cenę, bo tutaj teraz będziemy mieli znowu kolejnego piłkarza w Arabii, gdzie to, umówmy się, no nie ma zbyt dużo wspólnego z poważną piłką, a Bułka miał być takim buforem po Skorupskim, przed Grabarą nawet może, bo niektórzy się boją tego Grabary, miał być takim bezpieczeństwem, że jak coś, to on jeszcze jest. No nie, bo nie wyobrażam sobie powoływać bramkarza, który gra w Arabii Saudyjskiej, a nie powoływać Grabary. Jednak no, wątpię, żeby mnie ta kadra czymkolwiek zaskoczyła. Te naprawdę są irracjonalne decyzje. Raczej chciałbym wierzyć w to, że to jest wszystko wina managementu, a nie samych piłkarzy i chęci nałapania pieniędzy, ale nie wiem, czy w to wierzyć, bo nie wszyscy są tak odporni na pieniądze, zwłaszcza kiedy mówimy o dużych. No, z mojej perspektywy mieć 4 czy mieć 5 milionów to nie robi różnicy, bo się na taką kwotę nie ocieram. Natomiast z perspektywy piłkarza, który ma jeszcze jakieś pieniądze pewnie za wizerunek, nawet w tej Fifie, pewnie ma jakieś pieniądze, nie wiem, od sponsorów, od tego, że wystąpi w reklamach, może sobie tych reklam załatwić. Nie, oni się pchają po prostu do półamatorskiej ligi tylko po to, by dobrze zarobić. Gdzie naprawdę Bułka z tym Sunderlandem mógłby jeszcze powalczyć w Premier League. Być może zapracować na transfer do lepszej ekipy? Nie. Najlepiej sobie skreślić całą karierę, mając 25 lat.
i uciec z Europy. No nie potrafię tego zrozumieć, dla mnie to jest irracjonalne i mam nadzieję, że ten transfer się jeszcze wysypie, bo wolałbym oglądać Bułkę w europejskiej piłce i w ogóle chciałbym oglądać polskich piłkarzy takich jak Piątek czy Bułka, czy kogokolwiek, nie w ligach arabskich, nie grają w europejskich średniakach, ale niech grają na jakimkolwiek poziomie, po prostu. Zirytowałem się tym transferem, dlatego tak gadam. Przepraszam Was najmocniej, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i co, słyszymy się jutro na omówieniu newsów z Ekstraklasy. Słyszymy się chyba w środę na raporcie z Mediolanu. I tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.